Cześć.
Cześć.
Witajcie w kolejnym odcinku, to już jest szósty odcinek.
Dzisiaj
Nie przerwaj mi, kurde! No.
Tepnij się.
W tym odcinku będziemy robić takie coś z takim czymś, czyli bez takiego czegoś.
Taki tunel do domu.
Taki, tunel, to może ci pomogę, co?
Jak CDFG. Nie. Daj mi szpadę, abyś mógł.
Kurde, idę do domu. Ej, gdzie będzie mniej więcej ta dziura, to bym kopał już od domku.
Wiesz, jakie są drabinki w domku?
Mhm.
Jak jest raptor? No to kop w dół cały czas. Do poziomu 65.
Okej. Szkielet do mnie strzela, kurde.
Do mnie też strzelał.
Dobra.
Strzelał.
23 po 14 kończymy. Tak.
Ale jaki dokładnie, byśmy mógł 15.
Nie, jakby co to tutaj gdzieś w lewym górnym rogu pojawi się intro Kamila i anotacja do przejścia do tego filmiku, nie? Co Kamil zrobił.
Mhm.
Ej, a to będzie, to ja będę musiał dawać to do tej serii.
Mhm, ja ci potem wyślę.
To wiesz co zrobię? Od drugiej serii. Od drugiego sezonu.
Mhm.
Tak.
Rozumiem.
Ej, to tam gdzie...
Kurde, jajko zmarł.
Dun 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 dun.
O. Jestem 211.
Poczekaj, poczekaj. Tam gdzie są te drabinki, co prowadzą na dół, to kopać w dół.
Tak, ja już możesz kopać w dół, bo jestem już na samym dole.
Co się, że się to nie udało, dobra. Do którego poziomu?
Ja już jestem pod tobą.
Do którego poziomu?
65.
Jezu, tu jest jaskinia taka. Już nie ma. Okej. Jak jeszcze nam starczy czasu, to możemy coś porobić, nie?
Mhm.
Jak starczy nam... O!
Siema. Już. <laughs> Teraz jak zejdziemy?
Pokażę wam fajną komendę. Już.
Prosto.
Najlepsza komenda. Kamil, będziesz mnie denerwował, to już wiesz co.
Nie.
Szkoda, że tu nie ma walków.
Nie tepaj się. Ja sam doszedłem do domku na singlu na takim świecie.
A będziemy udostępniać im to? Świat?
Im, czyli komu?
Nikomu.
Bo my nikogo nie mamy.
<laughs> No właśnie. Zero wyświetleń. I to robimy dla jaj, bo nam się nudzi, nie?
A zyskaliśmy jednego czy dwóch widzów. Nie licząc ciebie, mnie, Oskara, Syjo.
<laughs>
<laughs>
I drugiego mnie.
Kurde, źle drabinki kładłem, ale mniejsza z tym. Już niech będzie. Weźmiemy tak i tak. I świetnie. Jestem w domku.
<laughs> Sorry. Nie bij.
Uuu. Tak i tak mogę pisać komendę kill.
No wpisz. Tak, tobie też wpiszę.
Tylko ja mam diaksy przy sobie.
To jasne.
No.
Da, to co będziemy robić jeszcze?
Nic.
Da, to ja
Jak zwykle musieliś wilki zabić.
Co?
To moja robota, ale ty zabiłeś wilki, dobra.
<laughs> To nie ja zabiję. No ja idę na wędkę.
To nie ja, dobra, na...
Macie... Okej, jesteśmy...
Mhm.
A ja idę powędkować. Kamil coś tam będzie... No widzimy co.
Robię.
Rżnął psy. Mojego sprawa...
Też.
Co?
Ja też. Nikt mi nie zabroni.
Wiesz?
Fajnie, noc. A ja nie mam dirtu. Dirt, dirt, dirt. Trzy dirty.
Dylt.
A po cztery.
Każdy mężczyzna powinien mieć dylta przy sobie.
Dirt najważniejszy ten.
Najpotrzebniejszy surowiec.
No, niepotrzebny w ogóle według mnie dirt jest. Ale wiesz.
No, potrzebny, by się nie spiły zwierzęta.
No. Ale ogólnie do narzędzi na przykład.
Jest jakiś mod My Little Block? Czy jakoś tak, że to...
My Little Pony.
Ja! Mam jedną rybkę.
Dobra, zażremy.
I świetnie.
Kamil, ty jesteś na owcach?
Nie.
Nie iść? A do jaskini pójdziemy tak już przed ostatnim i ostatnim filmiku, że wtedy to będzie trwał filmik 20 minut jeden.
Nie.
Nie, Kamil?
Mhm.
Już cała nasza seria trwa ile? No już chwilę.
Nie wiem.
45 minut. A to są tylko 5 odcinków.
Sporo.
Mhm. A Husiek ma...
Paweł, widzisz, co ja robię?
Nie. Husiek na przykład ma 28.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj, kurde, nie chcę... Mam jakiegoś buga, ale dobra.
Każdy ma jakiś... Tylko ty nie.
Druga rybka. Złowię do 4 i kończę tę robotę.
Ej, a ty skąd miałeś tam to żelazo? Aha, z zombiaka.
Mogę napisać świętą komendę dla ciebie?
Teraz mi potrzebne dużo wełny. Nie.
Czemu?
No, game mode tak, ale kill nie.
Zrobię to na koniec odcinka, dobra, dzięki.
Jest, cave! A nie, ej, co to jest? To są nasze tunele? Nasze tunele. Świetnie.
O, Enderman się pojawił. Jeszcze jedna rybka i kończę.
Potem się tepnę. Myślałem, że to szkielet, to księżyc.
Dobra, tepam się do ciebie.
Nie, bo jestem gdzieś, czekaj. Ja byłem dużo dalej. Chodź ci pokażę, co zrobiłem.
Poczekaj, chwilę.
Tylko najpierw muszę jeszcze skołować skądś te.
Kamil, nie oglądasz naszych filmików, nie?
Te. Oglądam.
Szlak. No ja nie chcę mi się łazić. Masz co?
Leniwie. Widzisz, co tam jest?
Ogródek zombiaka?
Nie.
I...
Będzie nasze zwierzątko mieszkało.
Ej, patrz. Chodź. Ej, tepnij się do mnie.
Nie, teraz nie, bo muszę skraftować te drabinki. Nie drabinki, tylko płot. Ciągle zapominam nazwy.
O, fuck, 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 fuck.
Fuck, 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 fuck.
Ej, wyjdziesz później?
Takie normalnie pytanie mi zadajesz? Nie wiem, jak będzie mi się chciało.
Dun, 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 dun. Upiecę...
Jak będziesz chciał do zombiaka, to się tepaj.
Co?
Jajco.
Twoje.
Dobra, idę do ciebie. Tepnij. Ło, fuck! Że ty zombie jesteś.
No ej, no wiesz, dzięki. A ty masz mięso?
Co?
Ty masz mięso? O, dzięki za wszystko.
Spróbuj. To dednij i się tepaj.
To po co mamy mięso?
No jakbyśmy szli do jaskini.
Mamy zombiaka, wystarczy. Ja bym był chamem, to wiesz, co bym ci zrobił, bo mam łuk.
Uk. Ty mnie rozważ. Uk. Nie dedaj mnie. Chodź. Chodź, Paweł.
Hał, hał, hał.
Dobra.
Bułecz. Co to ma być? Wy... Kamil, hał, hał.
Chyba już nic nie ucieknie stąd, no nie?
Kamil, popatrz na mnie, no, popatrz na mnie.
Czekaj. A, ucieknie.
Popatrz na mnie, Kamil.
Teraz nie mogę. Wiem, że celujesz we mnie łukiem, ale teraz nie mogę.
Mogę? Mogę? Kamil!
Nie.
Czemu? Tak słodko wyglądam. Ej, jeszcze...
Dobra, uciekaj. Idź stąd.
Poczekaj, bo ja rzuciłem to w niebo... Blisko było. A jak mam się tutaj Inteligent, kurde.
No tędy. Inteligencie.
Gdzie?
Jest! Mamy kurczaczki.
No a po co ta trawa dobra?
A, widzisz?
Gdzie jak mam się wydostać, a?
No tu!
No jaki nie...
Inteligent.
Zaraz się walnę. <laughs> Kamil, popatrz na nie.
To było... O, ty świnio.
Co? Da, kończymy.
Ja ci zabrałem pół serduszka, ty mi 4,5.
Da, to komentujcie,
Żyję.
subskrybujcie, oceniajcie, Kamil.
A.